Dzień dobry, z tej strony Lolinkstas, tutaj sobie pogramy. Zobaczymy tutaj mecz moich znajomych, kolegów, tutaj SzymXP oraz Qwerty. Jak to ma dokładnie nick? 9846. Ja tutaj będę próbował komentować w jakiś tam sposób dobry i pokazać, że ta gra może być ciekawa. Widzimy tutaj, że pierwszy już engage jest ze strony Amumu. W ogóle tutaj widzimy, że Ezreal się potrafi jakby pochwalić fajnym skinem, którego dostał. Prawdopodobnie chyba ze skrzynki go dostał i sobie rozmienił i cieszy się, że no po prostu go ma. Amumu jest bez skina. Widzimy tutaj, że Amumu zaczyna bardziej tankownie, tak jak się powinno. Raczej nie kupił pancerza, ponieważ no nie wiem dlaczego mógł kupić pancerza, chociaż ten item nie jest tak do końca zły. Na pewno da mu to troszkę sustaina, troszeczkę mu obrażeń będzie blokować, ale też troszeczkę mu będzie też leczyć. Kupił potkę, a ze strony tutaj SzymXP, czyli Ezreala, mamy widoczność, że będzie sobie stakował swoją kropelkę jak najwięcej many, żeby mieć jak najczęściej spamować swoimi skillami. Widzę tutaj, że moim zdaniem już tutaj przesądzona sprawa, że Ezreal wygra na tego Amumu. Amumu nie jest taką dobrą postacią, jeśli chodzi o 1 vs 1 kontra ktoś range'owy, zwłaszcza kto ma jeszcze odskok. I żeby ogólnie Amumu mógł w ogóle tą wygrać, tą rozgrywkę, musiałby naprawdę troszeczkę się natrudzić, troszeczkę bardzo pofarmić, nie dając jednocześnie farmić Ezrealowi, który no, mając dużo golda potrafi naprawdę sobie taki ekwipunek zrobić, który po prostu będzie kontrolował Amumu ze względu na to, że on musi podejść, chodzić, a Ezreal ma właśnie jeszcze ten system ucieczki tego swojego, które też będzie dosyć na późniejszym poziomie dosyć częste. Póki co nie widzimy jakichś tutaj połków czy coś w tym stylu. Próbuje tutaj farmić każdy z graczy. Jeśli porównać na ten moment farmę, widzimy, że Ezreal sobie troszeczkę lepiej radzi. Na pewno ta różnica wzrośnie. Tutaj widzimy, że engage ze strony Amumu, czy coś tutaj się wydarzy więcej nie. Tutaj widzimy tylko, że defensywne E od tego, ale widzimy, że Amumu dalej chase'uje. Widzimy, że Thunderlord został zużyty, tutaj jakieś obrażenia. Tutaj Ezreal zostaje w takiej sytuacji dosyć niebezpiecznej. Tutaj kolejny Ignite, gdzie B Ignite, zaraz będzie pewnie Q od Amumu i co będzie to kill? Tak, jest to kill dla Amumu. Amumu pokazał, że potrafi póki co jeszcze zwyciężyć. Ezreal musi się nakupować teraz itemków i troszeczkę zmienić styl gry, bo widać, że to mu raczej nie podchodzi i musi spróbować czegoś innego. Widzimy, że Amumu tutaj teraz będzie chciał popełnić samobójstwo, jednak Ezreal już wraca i może przez to stracić jakby życie na rzecz Ezreala. Nie stracił, mimo że sytuacja jest pod kontrolą, Amumu się cofnął, również zakupił sobie przedmioty. Jeśli ze strony Ezreala tutaj widzimy, że kupił sobie lifesteal, to na pewno mu tutaj musi się poruszyć, bo No bo ten lifesteal na pewno będzie mu bardzo pomocny w walce z Amumu, który jakby on sam nie ma jakby dużego leczenia oprócz samych plusów, to tyle Ezreal będzie mógł się dodatkowo leczyć z autoataku, który będzie zaatakował w miniony, więc ma nie dość, że ma potki, które bardzo dużo mu dają, to jeszcze będzie się lifestealował z normalnych autoataków, jak i potem z Q zależy, co złoży i w jaki sposób się złoży. Mimo że Amumu jeszcze nie wrócił, powinien już być w drodze, powinien już tutaj iść, nie mam wizji na obie strony, bo to miał 3-minutowe opóźnienie, a tak to wszystko widzę na żywo. Oni mnie też słuchają, więc jakby jest ok. I widzimy, że tutaj Amumu wraca, już jest tutaj na linii, będzie tutaj próbował coś wygrać, coś tutaj wywalczyć. I co to będzie, co to będzie w tym momencie? Czy próbuje tutaj chyba podejść do farmy minionów, spróbuje tutaj chyba troszkę tej farmy też zdobyć, na pewno musi, musi farmić, bo bez tego nie jest dla niego to możliwe. Widzimy, że tutaj on się troszeczkę składa pod tanka takiego, off tanka znaczy się, kupił troszeczkę tutaj AP, Ability Power, tutaj troszeczkę też HP sobie dokupił, prawdopodobnie będzie coś składał związanego z Magic Resistem i po części też z Armorem, plus jeszcze jakieś Ability Power, żeby mieć większe obrażenia. Widzimy, że póki co jest tutaj lekka, bardzo lekka dosyć wymiana obrażeń ze strony tego. Widzimy, że tutaj chciał zaengage'ować, a Amumu tutaj będzie dalej pędził, będzie pędził, będzie zadawał obrażenia. Oczywiście Ezreal ma jeszcze swoje E i tutaj używa go właśnie do heala i wyszedł z tego obronną ręką, mając full HP w tym momencie, a Amumu jednak troszeczkę oberwał, prawdopodobnie cofnął się też po troszkę plusików ten Amumu. Troszkę się wyleczy i widzimy, że potki już tutaj są używane. Widzimy, że tutaj, że kolejny dobry engage, kolejny dobrze Q ze strony Amumu i tu widzimy, że będą obrażenia to będzie tutaj chyba chase'ował, będzie próbował. Tak, widzimy tutaj, że jest sytuacja, jeśli zada mu jeszcze obrażenia, jeśli nie zdąży wyleczyć, to Ezreal pada i tak mamy kolejny kill dla Amumu. Co tu widzę, co tu widzę? Nie spodziewałem się, że będziemy widzieć <laughs> takie widowiskowe zabójstwa ze strony Amumu, który w poprzednich grach, jak kiedykolwiek z nim oglądałem, praktycznie kontra każdą postać grał źle technicznie, jednak tutaj potrafi pokazać, że troszeczkę chyba się nauczył czegoś od tego czasu i potrafi pokazać, że coś jest do zrobienia w jego sytuacji. Tutaj znowu widzimy, że defensywne samobójstwo w celu cofnięcia się, zakupu pieniążków, zakupu itemków za pieniążki, które zdobył. Widzimy tutaj, że Ezreal sobie zakupuje odpowiednie itemy, które na pewno będą mu na rękę szły, jeśli chodzi o Amumu, który wiadomo będzie się składał troszeczkę pod takiego tanka, gdzie zadawał mu większe obrażenia, ale musi też zmienić troszeczkę styl gry, bardziej musi defensywnie grać, bardziej chowając się za minionami, bardziej jakby przewidując, co może Amumu zrobić, ponieważ jeśli dalej będzie tak umierał, nadal będzie miał dosyć duże straty, nie dość, że do golda, to jeszcze do expa i w tym momencie Akurat w tym momencie jest równo, jeśli chodzi o exp, ale tutaj widzimy bardzo dużą różnicę, jeśli chodzi o miniony. Tutaj 16 do 46, widzimy tutaj, że 30-milionowa różnica. Widzimy tutaj kolejny engage, bardzo dobre E ze strony Ezreala, który bardzo łatwy sposób wydodżował tutaj próbę zadania mu jakichkolwiek obrażeń. A mu będzie tutaj sobie powoli czyhał. Na okazję też rzucił kunię bez jakiegoś, jakby, nie wiem, chciał zastraszyć, coś w tym stylu, albo po prostu się pomylił, nawet nie zgarnął chyba tego miniona. I widzimy tutaj, że sytuacja posuwa się w stronę wieży Amumu. Oj, się troszkę poruszać. W stronę wieży Amumu. Tutaj widzimy, że Ezreal będzie miał tutaj łatwiej dużo farmić i odpuszować, ponieważ ma ten całkiem spokojnie może sobie z dalszego zasięgu walczyć i jakby pokować, ale też po prostu farmić. Widzimy tutaj, że coś tutaj Amumu próbuje od boku przejść, próbuje coś tutaj sfarmić więcej i tutaj widzimy, że jakieś obrażenia zostały zadane, źle użyty Q, bandaż, który powinien mu zagwarantować podejście do przeciwnika. Gdyby Amumu miał jeszcze Śnieżkę, na pewno byłoby mu o wiele łatwiej, jeśli chodzi o dostanie się do Ezreala, który jeśli w dobrym momencie, bardzo dobrym timingiem rzuci swoje te przejście całe, mógłby właśnie zniwelować wtedy to, no ale fakt samy, że Ignite jest też bardzo potrzebny, zwłaszcza że Ezreal będzie mógł się leczyć i już tyle, że nie tyle, że leczyć, tylko po prostu zadać dodatkowe obrażenia, gdy sytuacja będzie niepewna, a na pewno pomoże mu to jakoś przeciągnąć jakby sytuację na swoją korzyść. Widzimy tutaj, że ze strony Ezreala takie same są summoner spelle. Ezreal o tym samym pomyślał co Amumu, chociaż Amumu dużo gier wcześniej grał w zupełnie inny sposób, innymi summoner spellami, co mu nieco uprzykrzało grę i na pewno nie było niczym, co kierowało go w stronę zwycięstwa. Że tutaj, że była całkiem dobra sytuacja na to, żeby rzucić Q i zengage'ować troszeczkę, zadać troszeczkę obrażeń i coś z tym zrobić. Ale póki co, to co oglądamy tutaj, to tak trochę powolny mecz, 2 kile są już dla Amumu, który w tym momencie ma 30 minionów, na Ezreala, który ma 74 w tym momencie. Te statystyki 2-2 i 0-2 tutaj bardzo dużo mówią o graczach, że jeśli chodzi o early game, to widocznie tutaj Amumu był lepszy tutaj chyba z technicznej strony, jak i po prostu z tankownej strony, która jakby dawała mu przewagę tego, że Ezreal na samym początku nie ma tak dużych obrażeń, jakby chciał, a Amumu jest dosyć potężną postacią. I tutaj widzimy, że próba engage'u tutaj nie trafione ze strony Amumu. Wiadomo też, że Amumu ma swojego ulta, gdyby udało mu się po prostu podejść i użyć bandaża, mógłby od razu też zultować i podejść do Ezreala w tym trakcie, jakby on był w trakcie tego, jak on by był unieruchomiony. I tutaj widzimy kolejna próba zabandażowania Ezreala, tutaj też uniknięty, po prostu nietrafione w złym jakby kierunku rzucone, bez przewidywania jakby ruchu Ezreala rzucił na ślepo. Widzimy tutaj, że się cofnął chyba po plusy, które na pewno dadzą mu jakąś tam przewagę, jeśli chodzi o, może nie tyle przewagę, ale po prostu uzupełnię jego pasek many, jak i zdrowia.
Nie wiem, co tu możemy jeszcze zobaczyć. Przede wszystkim widzimy, że minionami tutaj bardzo dobrze wygrywa Ezreal. Jeśli chodzi o obrażenia, jakie sobie mogą zadawać, to Amumu będzie miał dużo większe, ze względu na to, że jest bardziej tankowny. Ma tutaj swoje fajne skilly. To widzimy, że engage, ale ten z engage raczej nic nie będzie. Ezreal nawet się nie kwapi, żeby użyć swojego przejścia na E. I będzie się teraz powoli leczył na plusikach i na autoatakach. Wyszedł troszeczkę jakby no na plus wyszedł Ezreal tym engage'em, ponieważ Amumu troszeczkę HP stracił, ale nie odzyskał, a Ezreal również stracił, ale odzyskał. I widzimy tutaj, że sytuacja się znowu powtarza, idziemy po plusiki, zdobywamy plusiki, regenerujemy HP i znowu farmimy. Ale ile ta sytuacja może trwać? Czy Ezreal zrobi coś więcej, czy będzie próbował engage'ować, czy będzie po prostu starał się farmić i czekać aż do skutku, aż będzie miał odpowiednią ilość golda, która pozwoli mu dużo łatwiej. Tutaj widzimy, że jakaś próba poke'u, nie? Jednak próba jakiegoś zastraszenia, zdobycia troszkę minionów, tutaj jakiejś presji stworzenia. Widzimy tutaj, że sobie farmi powoli, tutaj nie do końca w odpowiedni sposób ten Amumu farmi. Powinien podchodzić bliżej tych minionów, wziąć całą falę, pozwolić Ezrealowi na farmienie pod turetem, który jakby zadaje dodatkowe obrażenia, mógłby w tym momencie tracić tą farmę i musiałby wtedy no, dosyć mocno bić, czyli odpuszczać, więc tak naprawdę Amumu za wiele by nie stracił. To widzimy, że engage jakiś będzie próba, czy to tutaj nie wytrzymał <laughs> Amumu nie wytrzymał, rzucił Q w złym momencie. To widzimy, że znowu próba, tutaj exhaust, widzimy, tutaj będzie defensywne E i znowu tutaj mamy Q, czy będzie ult, czy będzie ult? Tak, mamy ult, tutaj będzie no jakieś obrażenia i tutaj będzie znowu będzie kolejna śmierć ze strony Ezreala, ale czy będzie tutaj śmierć też dla Amumu? Nie, Amumu przeżył na bardzo niskim poziomie zdrowia, ale przeżył. To widzimy, że ta sytuacja była dosyć wyrównana, jednak Amumu musiał wejść pod tureta przeciwnika, przez co dostał ze 3-4 hity, co jakby no, jest dosyć dużymi obrażeniami, na wagę 600-700 obrażeń. Patrząc na to, ile w ogóle on ma HP, to to jest całkiem sporo. To widzimy, że będzie kolejna samobójcza śmierć, jednak czy tak jest czysta samobójcza śmierć, mamy już 3-0 dla Amumu i w tym momencie widzimy, że sytuacja robi się nieciekawa. Ale widzimy także, że Ezreal bardzo dobry przedmiot się bardzo dobry przedmiot zakupił. Na pewno da mu to dużo więcej możliwości ucieczki, jak i po prostu stania i otrzymywania mniejszych obrażeń. I na pewno będzie mu to na korzyść, jeśli chodzi o te wszystkie stuny, jakie posiada Amumu. Na pewno mu też pomoże to na Exhausta, jak i Ignite'a, który, no, jak widać, Ignite'y go i Exhausty bardzo spowalniają, jak i po prostu doprowadzają go do śmierci, bo jak można spojrzeć na statystyki, których oczywiście nie ma tutaj, ale je pamiętam. Ezreal padł dwa razy od samego Ignite'a. To widzimy, że jakiś kolejny engage tutaj, Amumu próbuje, tutaj duże obrażenia są zadawane, wchodzą i tutaj Ezreal musiał się przeteleportować na lokację obok ze swojego skilla na E i widzimy, że tutaj sytuacja troszeczkę się uspokoiła. Oboje gracze sobie pójdą tutaj po plusiki, tutaj jeden plusik jeszcze zostaje, niepotrzebnie, nie jest potrzebny w tym momencie, dwa plusiki zostaną zabrane z dołu, no i możemy tutaj poczekać na jakąś sytuację, która pozwoli nam troszeczkę się poemocjonować, zobaczyć jakiś pokaz skilla, mechaniki czy czegokolwiek innego, z czego można tutaj pokazać podczas gry 1 vs 1 na tej mapie. Widzimy tutaj, że Amumu będzie coś próbował, tak złapał go, będzie zadał obrażenia. Tutaj widzimy, że już pół HP niemal zabrał, kiedy teraz będzie i nie źle użyty ult, zbyt późno, zbyt późno, czekał na pewno na to E od Ezreala, a może po prostu nie miał cooldownu, nie spojrzałem nawet. Ale po prostu za długo przeczekał. Widzimy tutaj, że kolejna próba jakaś many już tutaj Amumu nie ma jak tutaj sobie poradzić. Tutaj Ezreal znowu ma full HP, jeśli Amumu będzie wrzucał się w taki sposób, jaki się wrzuca, nie dbając o to, żeby mieć możliwość zabicia. Tutaj widzimy, że kolejna próba tutaj E dobre rzucone od Ezreala pozwoliło mu się w ostatniej sekundzie przemieścić i nie dopuszczając do otrzymania dodatkowych obrażeń. Z tych statystyk widzimy, że Ezreal ma ponad dwukrotnie większą farmę, co daje mu naprawdę dosyć sporą przewagę golda, chociaż na pewno Amumu nieco odrabia tę stratę ze względu na to, że zdobył już 3 kile, a Ezreal tak naprawdę żadnego. Jeśli chodzi o spuszowane turety, to widzimy, że to mam 1200 HP na 1950, a tutaj ledwo 560, które i widzimy tutaj, że praktycznie w tym momencie będzie dosyć, jeśli nic się nie zmieni w tym momencie, ten tower będzie w najbliższym czasie padał, ponieważ Ezreal ma bardzo dobry outpush, a Mu też powinien mieć bardzo dobry outpush, tylko nie wykorzystuje tego w taki sposób, jak powinien. Na pewno boi się straty many w taki głupi sposób na minionach, a jakby miał engage'ować, to musiałby mieć tej many odpowiednią ilość. Tutaj widzimy, że coś tutaj się zdarzyło i tutaj heal jeszcze został zabrany, jeszcze F w ostatnich mikrosekundach został rzucony. Ezreal nie dość, że zabrał plusa, to jeszcze odsunął się na bezpieczną odległość od Amumu. Widzimy tutaj prawdopodobnie konsternację na twarzy tego gracza. Na pewno będzie próbował coś tutaj jeszcze spróbować. Na pewno będzie próbował znaleźć sposób na to, żeby go złapać, żeby mieć dobry timing. Na pewno jeszcze ulta nie ma tutaj Amumu, dosyć długi ten cooldown jest na jego skilla. I na pewno będzie czekał tutaj na możliwość zrestaurowania się tego skilla. Musi się podleczyć, musi uważać troszeczkę, musi na pewno zdobyć troszkę HP na tych wszystkich plusach, nie dając się za bardzo poke'ować, nie dając możliwości Ezrealowi tutaj na zdobywanie i zadawanie obrażeń. To widzimy, że taktyczny ult rzucony zadał obrażenia tutaj Amumu, na pewno będzie go to troszeczkę kosztowało. Widzimy tutaj, że Engage, tutaj kolejne F w bardzo dobrym momencie i tutaj widzimy, że Exhaust i Ignite, kolejne, tutaj widzimy, że został rzucony QSS i widzimy, że Ezreal wychodzi z tego spotkania w tym momencie, spotkania w tych krzakach tak naprawdę. <laughs> Tutaj by trzeba było Cenzurę nałożyć na te wszystkie brzydkie słowa i tego. No w każdym też razie widzimy, że Ezreal będzie raczej puszował i potem będzie próbował popełnić samobójstwo zaraz po tym. Będzie to dla niego korzystne, zwłaszcza że ma dosyć duży, duży gold, duże pokłady golda. Widzimy, tutaj jest samobójcza gra w tym momencie, tutaj próbuje puszować jeszcze sobie jakiś farmik, zadawać obrażenia turetowi. Widzimy, że cofnął się swoją własną śmiercią, tak jak to robił trzy razy już Amumu. I widzimy, że tak jak mówiłem, że im dłużej, im więcej przedmiotów ma zakupionych Ezreal, tym będzie cięższy do pokonania. Chyba że naprawdę Amumu bardzo dobrze wykorzysta swoją przewagę skilli i wykorzysta bardzo dobrze mechanikę tej postaci. Więc no, póki co widzimy, że jest 3 do 1. Jeśli chodzi o farmę, no mamy tutaj <laughs> dwukrotną przewagę niemalże. Jeśli chodzi o Golda, nie mam tutaj spojrzenia na Golda, więc nie potrafię powiedzieć. Jakbym oczywiście spektatował normalnie, <laughs> to tak, to bym widział, ale tak jak mówiłem, na żywo tutaj obserwujemy. Trzeba się troszeczkę poruszać. No i wracamy tutaj. Widzimy, że Amumu dosyć mocno puszuje, chce odebrać turet przeciwnika, tak jak przeciwnik odebrał jego własny i widzimy, że tutaj będzie turet poległy. Tutaj widzimy próbę jakiegoś engage'u. Tutaj widzimy, że troszkę w niego wchodzi, troszkę tu obrażeń zadaje, ale zostaje pod ostrzałem tureta, zdobywa niepotrzebne obrażenia i tutaj się wycofuje Ezreal na full HP, cały czas chodzi, ma pełne zdrowie, kupił sobie nawet oblicze ducha, które daje mu na pewno zwiększone leczenie i odporność na magię, którą dysponuje Amumu, chociaż on sama z pasywu tutaj chyba 20 czy też 30 punktów obniżenia Magic Resist, odporności na magię. To widzimy, że będzie coś próbował i próbował i próbował i spróbował, no ale na tyle wyszło, że mógł tylko spróbować. Musi coś zrobić, musi coś zrobić, musi w dobrym momencie, w dobrym jakby timingu rzucić to wszystko. Tu widzimy, że Hextech rzucony też w jakiś bardzo nieefektywny sposób, nieco go marnując, jednak cooldown 40 sekund to jest tak naprawdę nic. Biorąc pod uwagę, że cooldown na ulta od Amumu jest dużo większy. Chciałem tu też zaznaczyć, że bardzo dobry pomysł z tym Hextechem, zwłaszcza że Amumu ma świadomość tego, że Ezreal bardzo łatwo potrafi odskakiwać, ma ten swój odskok plus jeszcze swój QSS już w tym momencie i Ezreal na pewno, i Amumu na pewno przemyślał ten wybór, kupując właśnie tego Hextecha, myśląc o tym, żeby móc mieć jak najwięcej możliwości podejścia do Ezreala i zadania mu obrażeń. Gdy widzimy, że powinien być teraz Hextech, którego nie ma z racji tego, że użył i tutaj w tym momencie został użyty, czy będzie jakiś ultimate, czy mamy w ogóle ultimate. Widzimy, że to Ignite i Exhaust ze strony obu graczy i tutaj rzucany ult, tutaj nie wydodżował tego Amumu, jakby się troszeczkę bardziej przesunął, to dałby radę to wydodżować i może zmieniłby tutaj oblicze tej walki. Widzimy, że już jest 3 do 2, Ezreal wychodzi znowu z tego obronną ręką, pokazał nawet swoją masterię, pokazał, że jego masteria to jest <laughs> szóstka, dosyć dawno już ubita, ale szóstka nadal, że skin to nie tylko skin, ale również skill. Na pewno to by chciał nam przekazać tym właśnie sugestywnym pokazaniem swojej odznaki. Wiem, że kolejne samobójstwo tutaj będzie, to jest chyba już jakiś taki rytuał, choćby sala samobójców tutaj na tym całym, <laughs> na tym Howling Abyss, tak. I widzimy tutaj samobójstwo ze strony Ezreala, Amumu zaraz tutaj powinien iść, powinien tutaj się pokazać. I widzimy tutaj, że zakupił kolejne przedmioty. Moim zdaniem ten przedmiot jest dobry, jednak nie wykorzysta w pełni potencjału tego przedmiotu, z racji tego, że Ezreal nie buduje sobie krytyków, a wszystkie obrażenia, jakie on zadaje, to przede wszystkim obrażenia fizyczne ze swojego Q oraz, no z Q tylko, chyba że ult ma jeszcze obrażenia fizyczne, ale chyba ma magiczne, więc tak naprawdę tylko Q i autoataki. Widzimy tutaj, że tutaj Amumu już tutaj podchodzi pod towera przeciwnika, na pewno będzie starał się odpuszować bardzo szybko, żeby Ezreal stracił jak najwięcej farmy, będzie próbował zdobywać. Tutaj chyba dostaje troszeczkę od tureta hitów, ale to chyba nie powstrzymuje go od dalszego tutaj próbowania farmienia i puszowania. Widzimy, że tutaj ult ze strony Ezreala zgarnął większość farmy, już nie musi się martwić o straty. Zbyt długo, zbyt długo ciągał się z tym i tutaj stracił dużego miniona. Turet. Tutaj widzimy, że próba <laughs> engage'u, minimalnie, minimalnie widziałem, jak tuż obok przechodził ten bandaż, tuż obok Ezreala, hitbox jest jednak zbyt mały od Ezreala, żeby go było można tak łatwo trafić. Tutaj widzimy, że kolejne Q troszeczkę nie bardzo dobrze wycelowane. Amumu coś musi z tym zrobić, musi postarać się o jakiegoś większego cela, o bardzo dobrego engage'a, jak najszybciej, z jak największą ilością zdrowia, jak najlepiej nie za dużo w minionach. Tutaj widzimy, że kolejny nieudany tutaj rzucił Hextecha, jest coraz bliżej jest, rzucił slowa, o tym właśnie Tomku mówiłem, że rzucił mu na nim slowa. Tutaj widzimy, że rzucił Q swojej tutaj ulta, tutaj dobrze zrobił, wziął tutaj tego, widzimy dwa egzausty poszły i tutaj coś będzie z tego. Widzimy, że Ezreal rzucił sobie QSS-a i tutaj nietrafiony stun i to może przeważyć, ale nie, widzimy, że tutaj sytuacja zmienia się jak wskazówki na zegarze i tutaj zaraz będziemy widzieć wykonanie tego jakże pięknego killa, który zadecydował o tym, że mamy na statystykach 4-2, Amumu teraz na pewno będzie próbował się zabić znowu. Nie będzie to dla niego raczej trudne, póki co dwa towery są bardzo blisko, póki co może jeszcze puszować do powstania Ezreala jest jeszcze 22 sekundy, ale tutaj widzimy, że chyba starczy mu na <laughs> samobójstwo na tym towerze, który nie do końca został spuszowany. Widzimy tutaj, że jeśli chodzi o to, co składa sobie tutaj Ezreal, to widzimy tutaj, że przede wszystkim jakiś lifesteal, troszeczkę obrażeń, penetracja, QSS tutaj, żeby sobie Ignite, Ignite'a od Amumu oraz Exhausta anulować, ale widzimy, że nawet mimo tego, że on ma tutaj tego Exhausta swojego, plus jeszcze QSS-a, który może tego Exhausta przeciwnego wyłączyć, jak i stunów, to mimo to i tak potrafi dosyć mocne obrażenia tutaj otrzymać. Na pewno na te statystyki wszystkie, statystyki mam na myśli, że na ten przebieg jakby walki, że póki co Amumu jest lepszy, miał wpływ to, że tak dużo razy zdarzyło mu się umrzeć na początku, dając Amumu złoto, który mógł sobie ulepszyć przedmioty do takich jakichś tam konkretnych. Widzimy, że tutaj mnie AFK chce wyrzucić, muszę się troszeczkę poruszać, żeby nie było. No widzimy, że turret już spuszowano od inhibitora, a Amumu nie chce coś wyjść, nie chce się coś ruszać. Widocznie chyba czekał, aż mu się gold na itemka starczy. Widzimy tutaj, że kupię tutaj żar sobie, żeby mieć większe obrażenia do obecności. Widzimy tutaj, że bardzo dobre Q trafiło go tutaj Hextech troszeczkę nie w pełni trafiony. Widzimy, że tutaj jest chase'owanie, jakaś próba tutaj zrobienia. Tutaj widzimy, że slow, jaki posiada tutaj Amumu ze swojego relaya oraz ze swojej tarczy, na pewno będzie bardzo pomocny, ponieważ Ezreal nie ma jak tutaj operować, jak się tutaj poruszać. Musi na pewno Amumu wystarczy, że po prostu będzie biegał wokół, czasami autoatakiem atakując, gdyż W jest jakby spellem obszarowym, tak czy siak będzie zadał obrażenia, plus fakt, że jeszcze kupił sobie żar Amumu, co dodatkowo zwiększa jego obrażenia, które nie są oczywiście aż tak duże, ale na ten moment zawsze coś niż nic. Widzimy, że tutaj duża jest przewaga zdrowia, tutaj próba jakaś engage'u i udana próba. Tutaj widzimy, że wchodzi w niego niczym nóż w masło i widzimy, że tutaj może mu się to nie opłaci, tutaj źle rzucony <laughs> hextech, nie trafiony żadną z rakietek i został zabity po raz kolejny. Amumu nie pokazał w tym momencie swojego prawdziwego skilla, troszeczkę na pół HP przyszedł. Praktycznie sam fakt tego, że poprzednia walka była nieudana, sprawiło, że tą walkę właśnie przegrał. Przyszedł na pół HP do Ezreala, który nie dość, że się leczy, to jeszcze mając zawsze zostawiał wcześniej Amumu na pół HP, czyli tak naprawdę wyrównała się różnica poziomu w tym momencie, tego, że Ezreal mógł po prostu go zabić łatwiej. Także kolejna samobójcza śmierć. Tutaj widzimy, że miniony zdobyły killa. Na pewno się troszeczkę nad tym nafidują. Robią sobie jakieś lepsze działka, czy też lepsze toporki, czy co one tutaj mają. To są hammery jakieś. Tutaj widzimy, że Amumu powstał. Ma tutaj kupiony, nie, jeszcze nie kupił. Kupił sobie tutaj tylko penetrację. Chyba budki tylko dokupił, jeśli mnie pamięć nie myli. W każdym razie nie było stać go do kupienia w całości tego itemka na żar. Na pewno będzie to troszeczkę boleć, że zabrakło troszeczkę tego potencjału. Widzimy, że tutaj jest bardzo mocno odpuszowany już do dwóch tych towerów. Jeśli w tym momencie on umrze, mam na myśli tutaj Amumu, to Ezreal będzie miał łatwy sposób na to, żeby to odpuszować, nie będzie musiał nawet umierać. Zwłaszcza, że tutaj idą duże miniony, które będą na pewno utrapieniem dla Amumu.
Że Ezreal też już wrócił na linię, na samym środku tutaj biega, chodzi, próbuje coś zgarniać, to udaje mu się zgarniać dużą ilość farmy. Widzimy tutaj, że farmi, farmi dalej, chociaż nie będzie mu to aż tak już potrzebne, bo widzimy, że albo teraz wygra gra, albo nadal się będzie toczyła raczej, praktycznie powinien ją wygrać. Tylko czy Amumu zrobi dobrze, czy zrobi dobrze w odpowiedni sposób z tą akcją, żeby zapewnić sobie zwycięstwo. Widzimy, że tutaj gdzieś biega, mając cały czas W odpalone, marnując manę, jednak mu to nie przeszkadza. Many ma i tak dużo, chociaż nie wiem, jakim cudem mu się tak bardzo szybko regeneruje, że nie widzi tej jakby różnicy tego. Kropelki oczywiście nie ma, nie ma tu też żadnego itemka na manę, oprócz... no żadnego nie ma. I tutaj widzimy, że te duże miniony tutaj są naprawdę utrapieniem. Nie dość, że pokujący z daleka Ezreal, który rzuca swoim Q, zabierającym około 1/10 zdrowia na jeden hit, Amumu, to jeszcze one będą dosyć mocno puszować i one same będą potrafiły wygrać grę Ezrealowi, jeśli dopuści się do jeśli jest zbyt blisko towerów. Powinien moim zdaniem troszeczkę tutaj ofensywnie zagrać Amumu, pozwolić. Tutaj widzimy, że nieudany Hextech, na pewno go to troszeczkę przybliżyło. Widzimy, że nieudany też Q miał oczywiście tą przewagę, że Ezreal już zdążył rzucić swój teleport, więc powinien wtedy z łatwością trafić i móc zabić po prostu Ezreal. Widzimy tutaj, że Exhaust poszedł, tutaj widzimy <laughs> nietrafione Q, zmarnowany Exhaust. Szanse od Amumu diametralnie w tym momencie zmieniają się, są coraz mniejsze. Jeśli teraz Amumu nie będzie miał Exhausta, bo nie będzie go miał, bo ma cooldown w tym momencie, to Ezreal będzie mógł go dużo łatwiej zabić. Tu widzimy, że też kolejne nieudane Q, widzimy, że Exhaust tutaj na pewno zmniejsza bardzo dużo obrażeń. Tutaj widzimy, że został QSS zrzucony, Ignite troszeczkę i tutaj widzimy, że zwycięstwo należy się właśnie SzymXP, który zagrał Ezrealem. Widzimy, że gra była dosyć wyrównana, jeśli chodzi o zabójstwa i śmierci. Widzimy, że Amumu więcej razy popełnił samobójstwo o jeden raz i widzimy też, że farmą tutaj przegrywał o ponad 100. I dziękuję, to by było na wszystko. Do widzenia.